Tak jak mówiłem, zawodnik, który trenował kombinację norweską i przeszedł dopiero 2 lata temu do skoku.
I tak jak mówiliśmy, bardzo dobry ta druga część sezonu zimowego, dwukrotnie czwarty w Oslo, w efekcie 13. w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. No, także nieźle wygląda ten skok, ale zabrakło tutaj odległości.
Tak, zabrakło metrów i niestety z tego skoku Zauner zadowolony być nie może. 115,5 metra.
A tutaj trudna skocznia w Wiśle, wspominaliśmy o tym wczoraj, Dawid Zauner był tutaj 15. No i dzisiaj jest jak na razie 10. Ale widzieliśmy lekko niekorzystny wiatr w plecy, dostał punkty dodatnie. Natomiast no, wszystko na to wskazuje, że nie zmieści się w tej czołowej dziesiątce dzisiejszego konkursu. Dawid Kubacki cały czas prowadzi, a teraz miejsce na belce startowej zajął już Adam Małysz, no, który walczy tutaj o podium, bo przecież jego straty do wyprzedzających go Ito, Hilde i Morgensterna są minimalne.
No myślę, że Adam wykrzesze z siebie wszystkie siły i wykona bardzo daleki skok.
No popatrzmy na spokojnie. Minimalnie chyba spóźniony na progu, ale dobrze wychylił się do przodu, walczy o odległość. Dobry skok Adama Małysza.
Na pewno pozwoli mu objąć prowadzenie, ale czy to wystarczy na podium?
No, będziemy musieli teraz nerwowo czekać na kolejne skoki. No, pozostało nam jeszcze 5 zawodników, 125 to oczywiście największa odległość tej drugiej serii, tylko 0,2 punktu na minusie za wiatr, no za tą właściwie bezwietrzną pogodę, za brak wiatru. 243,4 Adam Małysz przed Dawidem Kubackim. Ładnie to jak na razie wygląda. A teraz Daiki Ito, który wyprzedzał Adama Małysza tylko 0,2 punktu. W klasyfikacji generalnej cyklu Polak o 30 punktów przed Japończykiem. No i czy ta różnica dzisiaj się zmniejszy, czy wzrośnie?
Teraz już wiatr nie jest tak korzystny.
Czeka na zielone światło Daiki Ito. Jest już sygnał. Błyskawicznie trener także dał znak do rozpoczęcia próby. Daiki Ito już w powietrzu. 90,3 km na godzinę na progu, ale daleki skok.
No,
Dłuższy od skoku Adama Małysza.
wyraźnie, wyraźnie dłuższy i stylowo też dobry, musi objąć prowadzenie.
Aż 129 metrów. Minus 2,6 wprawdzie dostanie za lekko sprzyjający wiatr, ale to nie jest to taka wartość, która nie pozwoliłaby mu teraz wyjść na prowadzenie. Daiki Ito zatem dzisiaj będzie przed Adamem Małyszem, czyli odrobi do niego kilka punktów, a czy go wyprzedzi? Zobaczymy, jak to się tutaj na tych miejscach wszystko poukłada. Pozostała nam jeszcze tylko czwórka. Tom Hilde, Thomas Morgenstern, Gregor Schlierenzauer, kończył będzie te zawody Kamil Stoch.
I to odrobi to u siebie w Japonii, ponieważ Adam tam nie jedzie.
Tom Hilde spokojnie już tutaj zajmuje miejsce na belce startowej. Bardzo dobra, równa forma Norwega. Mówiliśmy we wszystkich skokach, które tutaj oddał na skoczni w Wiśle Malince, prezentował się znakomicie.
I Tom Hilde już na rozbiegu 126,5 metra w serii pierwszej. Jak będzie teraz? Ładnie to wyglądało na progu. Płynnie wyszedł w powietrze i daleko poszybował. Jest zadowolony.
Daleki skok, również też dobry technicznie.
126,5 metra, minus 3,1 punktu za lekko sprzyjający wiatr, a zatem także i Norweg będzie przed Adamem Małyszem. Czy wyprzedzi Daikiego Ito? Chyba nie, tak, jest drugi.
Drugi.
No przypomnijmy, Japończyk skoczył w tej drugiej serii najdalej aż 129 metrów. A zatem podobnie jak wczoraj, nieco słabszy pierwszy skok Japończyka i to świetny skok drugi. No i na które miejsce pozwoli mu te 129 metrów? Jak teraz poradzą sobie skoczkowie austriaccy? Thomas Morgenstern pierwszy, a już tam z tyłu za nim szykuje się Gregor Schlierenzauer.
No myślę, że tutaj po Austriakach możemy się spodziewać dobrych, dalekich skoków. Oni są podrażnieni troszkę po wczorajszym konkursie, a skacze im się tu coraz lepiej.
Jak na razie dopiero na trzecim miejscu w Pucharze Narodów w tej punktacji drużynowej Austriacy. Thomas Morgenstern, równe 90 km na godzinę na progu. No i przed 125 metrem wylądował. Krócej zatem od Adama Małysza, którego wyprzedzał tylko, przypomnijmy, o 1,8 punktu. To dokładnie metr w przeliczeniu na odległość. No i teraz skoczył od niego metr krócej. Minus 0,9. Adam Małysz w tej drugiej próbie miał chyba minus 0,2. A zatem może będzie za Polakiem. Tak, Thomas Morgenstern jest czwarty.
Tak. O 0,7 punktów wyprzedził go Adam.
Adam Małysz trzeci, prowadzi Daiki Ito, Tom Hilde drugi. No i teraz Gregor Schlierenzauer. On w pierwszej serii skoczył 129 metrów, przegrywał z Kamilem Stochem o 4,2 punktu. A Kamil Stoch już tam z tyłu szykuje sobie narty, aby za chwilę je założyć i zakończyć rywalizację. Ale na razie Gregor Schlierenzauer. On także w Polsce ma wielu fanów. Jest już na rozbiegu. Dość taka nietypowa ta pozycja dojazdowa. Prędkość na progu niezbyt rewelacyjna. A i krótki skok Gregora Schlierenzauera.
Bardzo krótki i myślę, że może znaleźć się poza piątką nawet.
No, na pewno straci miejsce na podium. Zaledwie 118 metrów. Minus 1,7 punktu.
Tak.
A zatem <laughs> możemy już potwierdzić, że na pewno będziemy mieli dzisiaj jednego naszego skoczka na podium. Adam Małysz jest w tej chwili trzeci, a w konkursie pozostał nam już tylko Kamil Stoch. Gregor Schlierenzauer siódmy, za Dawidem Kubackim także, który jest w tej chwili piąty, a zatem kolejny bardzo dobry konkurs w wykonaniu Dawida Kubackiego. No i teraz czy Daiki Ito, czy Kamil Stoch, no bo już tylko jeden z tej dwójki może być zwycięzcą tych zawodów.
Żeby tylko Kamil wytrzymał psychicznie. To myślę.
Równo 10 punktów przewagi miał Kamil Stoch nad Daiki Ito po pierwszej serii. To duża przewaga. No i jest już sygnał od Łukasza Kruczka i trzymajmy kciuki za Kamila Stocha, za jego drugie w karierze zwycięstwo w letnim Grand Prix. Minimalnie spóźniony na progu, no ale teraz oby poleciał jak najdalej. Kamil Stoch daleko, ustał dobrze, będzie zwycięzcą.
Na pewno. Na pewno Kamil Stoch dzisiaj zwyciężył. To był bardzo dobry skok. Pewny i zresztą widać po jego radości, że jest pewny, że stanął na najwyższym podium.
129 metrów przy lekko niekorzystnym wietrze, jeszcze dodatkowe pół punktu, nie może tutaj być wątpliwości. Z dużą przewagą Kamil Stoch wygrywa zawody letniego Grand Prix na skoczni w Wiśle Malince, ten drugi konkurs. Wczoraj był drugi, o 0,6 punktu za Adamem Małyszem. No, może troszkę zawiedziony, ale z drugiej strony też się cieszył, bo pewnie gdyby wygrał ktoś inny, nie Adam Małysz, czułby niedosyt, ale że przegrał tylko z Adamem Małyszem i tylko o 0,6 punktu był zadowolony. Dzisiaj on jest już zdecydowanie najlepszy i potwierdza swoją znakomitą formę. Jest liderem letniego cyklu Pucharu Kontynentalnego, a dzisiaj dorzuci kolejne 100 punktów do klasyfikacji letniego Grand Prix. No i tutaj także zajmie jedno z czołowych pozycji. Myślę, że wyląduje gdzieś w okolicach miejsca piątego w punktacji także i tego cyklu. No a przecież jedzie do Japonii i może tam powalczyć o kolejne punkty.
Ja myślę, że tak, że to dzisiejsze zwycięstwo doda mu skrzydeł. On jest zawodnikiem tego typu, że właśnie takie pojedyncza wygrana powoduje u niego jeszcze dodatkową motywację i myślę, że będzie wygrywał jeszcze.
23-letni skoczek z Zębu Kamil Stoch zwycięzcą konkursu letniego Grand Prix na skoczni w Wiśle Malince. Drugi Daiki Ito, trzeci Tom Hilde. No wczoraj czwarty, nie zmieścił się na podium, dzisiaj będzie, ale tuż za podium stało się to kosztem niestety Adama Małysza, który dzisiaj zajmie no to takie nielubiane przez sportowców miejsce czwarte. Piąty Thomas Morgenstern, a na miejscu szóstym ex aequo z Dawidem Kubackim, kolejnym naszym reprezentantem, Björn Einar Rumoren. No i proszę, Grzegorz Mędrzejewski rozmawia ze zwycięzcą konkursu.
Jeszcze za chwileczkę, bo w tej chwili Kamil odbiera gratulacje od Adama.